Yo, siemano, z tej strony Elipso, a dzisiaj robimy chyba po raz pierwszy na tym kanale taki pojedynek mój i mojego brata Tymona. Siemano.
Cześć.
W jakiejś grze dzisiaj będzie gra o skokach narciarskich Deluxe Ski Jump cztery, czyli po prostu, prościej mówiąc, D S J cztery i robimy coś takiego, pięć skoczni, yy, dwa skoki treningowe, w sensie jeden mój, jeden Tymona, a później jeden skok mój w pierwszej serii, jeden Tymona i każdy jeszcze ma jeden skok w drugiej serii, więc te skoki będą się y, sumować. Y, tutaj mamy, aha, skocznie nam y, przestawiło. To... Dobra, my już wylosowaliśmy te pięć skoczni, bo coś nam się tutaj zepsuło. Toronto H S dziewięćdziesiąt dwa, Osaka H S sto siedem, Marasówka H S osiemdziesiąt dziewięć, Poznań H S sto dziesięć i Bad Mittendorf dwieście, czyli normalna, duża, normalna, duża i mamut. Jesteśmy ja i Tymon. Widzicie tutaj elipso i tutaj... A, ciebie jeszcze nie oznaczyłem, ale byłby przypał. I Tymek tutaj zaznaczony, więc od razu robimy rozpocznij Puchar Świata. Tak jak mówiłem, trening, a później konkurs, czyli dwie serie. Zaczynam ja. Skaczemy w Kanadzie, w Toronto. No i zobaczymy, co ja tutaj pokażę. Nie pamiętam za bardzo tej skoczni. O kurde, ale trochę, trochę to myli. No ale skok nawet w porządku, na punkt K. Teraz skok oddaje Tymon. Ja mam taki zielony kombinezon, on niebieski. Jego ulubiony kolor. No i też solidny skok, ledwo wylądowany, ale naprawdę niezły. Odległość tylko cztery i pół metra dalej ja. No i zaczynamy teraz konkurs, więc tutaj już są emocje. Te treningi są po to, żeby, wiecie, jak jest jakaś trudniejsza skocznia, żeby się nauczyć skakać. No teraz już na sto dziesięć procent. No taki skok, nie jestem z niego do końca zadowolony. No tutaj wiecie, klasyfikacja generalna, więc każdy konkurs ma znaczenie, jest ich tylko pięć. No i zobaczymy, kto dzisiaj ten pojedynek między nami wygra w D S J cztery. Ole skok! Kurde, osiemdziesiąt metrów! trzy i pół metra dalej. No dobra, no to teraz druga seria, no i na mnie teraz spoczywa większa odpowiedzialność. Mam lekki wiatr w plecy, więc nie będzie łatwo. No, skok też nie jestem zadowolony i nawet pół metra bliżej niż w pierwszej serii. Tymonowi wystarczy siedemdziesiąt jeden i pół. No i zobaczymy. Ale chyba wygrał, miał tą przewagę po pierwszej serii, wygrał! siedemdziesiąt jeden i pół, Tymon wygrywa pierwszy konkurs. O punkt! O tylko punkt! Jaka to jest różnica! Ale tak ważna, bo to jest dwadzieścia punktów w generalce. Teraz mamy ciutkę większą skocznię, Osaka w Japonii, H S sto siedem. Więc ja to zaczynam. Ładna skocznia, bardzo ładne tekstury. No i zobaczymy, co ja tutaj pokażę. W treningu na razie. O, już widzę, że tutaj będzie ciężko nad bólą przelecieć, bo... Ale też miałem wiatr w plecy. No, co prawda delikatny, pół metra na sekundę. Tymon ma podobny.
Ale Tymon jest w dobrej formie, bo on ostatnio wysoko leci po wyjściu z progu, a ja mam jakiś taki dziwny problem. Kurde, no i z dziesięć i pół metra różnicy. Co się ze mną stało od ostatniej zimy, że ja tak się cofnąłem, a Tymon zrobił taki krok do przodu, to nie wiem, ale dobra. To już jest konkurs, więc tutaj no nie ma miejsca na wpadkę, ale nie jestem zadowolony znowu z tego skoku. osiemdziesiąt cztery i pół metra. Jeszcze chwila i Tymon będzie miał taką przewagę w generalce, że będę miał mega małą szansę na odrobienie tego. No jak on skacze, no! No nie, dobra, ucieka mi, ucieka mi kolejny konkurs, więc muszę coś z tym zrobić. dziewięćdziesiąt dwa i pół metra. To było za punktem K czy przed?
Chyba przed.
Chyba przed. O, bo... Nie! Nie, jak jest... Tymon wygrał drugi konkurs. Tymon, jak się z tym czujesz, że ty już przed ostatnim skokiem jesteś lepszy ode mnie?
A.
Teraz możesz się wywalić na łeb i tak wygrywasz, nie? Ale Tymon, Tymon chce tutaj z klasą to wszystko zakończyć, no i to był taki skok jak mój z pierwszej serii, ale...
A.
Oj, widzowie, jeżeli Tymon wygra ten konkurs, to wygrywa generalkę, a jeżeli...
To...
No nie, remisu tu nie będzie, bo mamy nierówną ilość skoczni, znaczy nierówną, nie, nieparzystą, pięć, więc nie będzie tutaj żadnych dogrywek. Dobra, mamy trening, marasówka, H S osiemdziesiąt dziewięć, ale widzę, że, że w dół, więc da się tutaj daleko skakać.
Dziwne, dziwne. W dół.
Tu nie ma maksymalnych belek jak na treningu, więc nie skaczemy z kosmosu. Tylko raczej tak klasycznie. O, teraz Tymon trochę gorzej ode mnie w treningu, tak, ja wygrywam trening. I to jest dla mnie oznaka, że mam szansę w konkursie, no ale muszę go wygrać, żeby jeszcze o czymkolwiek tutaj myśleć w tym odcinku. Nie, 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 nie. Dobra, w miarę uratowałem ten skok. Ale już był problem. Teraz Tymon.
Dziwne, że tak szybko się przewija.
No. Właśnie, trzeba no spokojnie te ruchy robić. Oj, ładnie wyszedł z progu. I daleko, i daleko! Nie, nie! Za chwilę, za chwilę mój sen tutaj o szansach na zwycięstwo, nie o zwycięstwie, o szansach się może skończyć. Level skupienie.
Dobry skok.
No, teraz okej skok, teraz okej skok. osiemdziesiąt jeden metrów, ale Tymonowi st-, wystarczy siedemdziesiąt siedem do tego, żeby wygrać ze mną pojedynek. Zobaczmy. O nie, o nie, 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 nie!
Tak jest!
Jaki skok!
Tak jest!
Jaki skok! Brawo, już piąteczka, jeszcze dwa konkursy do końca, ale jaki to jest goat! Jaki to jest goat w tym odcinku!
Powiem wam, że trenowaliśmy przed, ale to ja zawsze przegrywałem, a
Tymon większość przegrywał. Nie do wiary, nie wierzę w to. Zostały nam dwie skocznie.
pierwszy odcinek na tym kanale wygrywam.
Co to jest za skocznia? No, Tymon, Tymon wie, Tymon jest świadomy, że dzisiaj mnie rozgromił. No ale jeszcze dwa konkursy. Honorowo będę walczył, jeszcze można.
Honor jeszcze. O, bula, tu ciężko będzie bólę przelecieć.
Będzie ciężko, ale wiesz co? Czuję potencjał. Czuję, że od tego są treningi, żeby właśnie przetestować. Ja myślę, że jakbym miał wiatr w konkursie, Oj, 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 ale Tymon z problemami w treningu.
A moje wybicia są jednak wysokie.
No i dobra, zobaczymy teraz. Szczerze, czułem, że da się tą bulę przelecieć, ale ja mimo wszystko to sobie odpuściłem. Zobaczymy jak teraz. Ale wiatr chyba nie pomaga. Oj, widzę, że tutaj ciężko będzie przekroczyć pięćdziesiąt metrów chyba nawet. No ja miałem zero zero notę, więc Tymon też przynajmniej będzie ze mną remisował, ale ten skok daje mu prowadzenie i to trzydzieści trzy i osiem dziesiątych punktu. No jest w formie, jest w formie. Nawet na takiej skoczni, gdzie ciężko nam jest skakać daleko.
Ty, aż sześćdziesiąt siedem i pół metra.
No to nie, to ja nie dam rady. Znowu po pierwszej serii mogę już nie mieć żadnych szans i chyba nie.
Jak?
No tak, no zero metrów, ty wygrałeś znowu.
<laughs> To teraz już
To spróbuj przelecieć sobie to. Nie, nie uda się.
ciężkie.
Ale, ale co tu się dzieje? Widzowie, został nam ostatni konkurs Bad Mittendorf na...
Mieliśmy tam skocznię przed i przegrałem.
Tak, no właśnie, więc może chociaż tu uda mi się. Zaczynamy trening. Yy, wzięliśmy na koniec mamut, żeby, wiecie, na dużej skoczni to zakończyć. No i Bad Mittendorf H S dwieście. Oj, ale mnie stawia. No i tak było dzisiaj, tak było wczoraj na tej skoczni. Na dużych skoczniach mam problem, ale skok dobry.
Dobry.
W Bad Mittendorf w tym roku, nie, w przyszłym roku kalendarzowym już odbędą się Mistrzostwa Świata w lotach. Ale na obiekcie H S dwieście trzydzieści pięć. Tymon za wcześnie, ale ładnie w powietrzu. No ma tą sylwetkę, ma tą sylwetkę i nie wygrywa ze mną treningu, ale małe różnice.
Ajajaj.
I co? sto pięć metrów dalej miałem, dobra.
Pięć.
Zaczynamy konkurs. No, będę chciał chociaż tutaj spróbować, bo czuję, że tutaj skacze mi się ok. No i zobaczymy. O, dobrze nawet.
Ładnie.
Nie doleciałem do punktu K, ale skok na plus sto siedemdziesiąt pięć. Myślałem, że sto osiemdziesiąt będzie. No i zobaczymy, co pokaże ten pan w żółtej kamizelce lidera. No i pewnego zwycięzcy już po trzecim konkursie. O, idealnie trafił w próg. Sylwetka trochę go targa, ale, ale, ale nie wylądował, nie wylądował.
Ajajajajaj.
No i teraz tak naprawdę...
No. siedemdziesiąt.
Ale to jest wyzwanie dla Tymona, bo jeżeli on skoczy dobrze, to wtedy ja, na mnie będzie ta presja. Pierwszy raz nie, nie prowadzi po pierwszej serii. O, ale trafił w próg. No tutaj jakby to była, wiecie, gra ski jumping, to bym miał sto procent.
Nie, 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 nie.
No nie tym razem, troszkę bliżej, ale wylądował.
Joj.
No i ile potrzebuję ja? sto czternaście i pół, no więc chyba wygram końcówkę, ale nie zmienia to faktu, że Tymon we wszystkich czterech konkursach był po prostu goatem. O, dobrze, w progu.
No i już przeskakujesz tą linię.
Do punktu K!
Może K.
Do punktu!
O, jak?
Jest! No na koniec przekroczyłem o metr rozmiar skoczni. To był pierwszy chyba skok.
I pod narty nie było nawet wiatru.
No, dobra, zobaczmy klasyfikację, żeby to nie przeskoczyło. Delikatnie klikam teraz.
Jezus, sto pięć punktów.
sześćdziesiąt punktów przewagi. Tymon ma cztery zwycięstwa i, yy, i jedno drugie miejsce, a ja mam jedno zwycięstwo teraz i cztery drugie miejsca, ale dla mnie jedyne pocieszenie jest takie, że oddałem yy, jako jedyny.
Jedno.
Ten ostatni skok to był jedyny yy, skok w tym odcinku, kiedy ktoś z nas przekroczył rozmiar obiektu, więc Tymon, jeszcze raz gratulacje. O, gratulacje. No to musiało boleć, ale mnie z kolei jeszcze bardziej zabolało to, że przegrałem cztery konkursy w tak słabym stylu. Szczerze to było fajne, więc piszcie, czy chcecie więcej takich naszych pojedynków w D S J. Niedługo Boże Narodzenie, więc tam y, na pewno y, będzie Fortnite, to już mogę powiedzieć, ale może jak nam się spodoba, to z jakieś dwa odcinki z D S J wlecą, więc y, szykujcie się na ten maraton odcinkowy y, w Bożym, w okresie Bożego Narodzenia. Ze mną był Tymeku. Tymon, możesz teraz zapromować swój kanał do kamery.
Tymeku tysiąc wbijajcie.
Tymeku tysiąc, wbijajcie, Tymon ostatnio nieźle nawet rośnie, yy, rośnie w górę, trochę masło maślane, a ja mm, walczę o suby, o wyświetlenia, więc jak chcecie, to możecie je tutaj zostawić. Mówię o subach i o łapkach, bo wyświetlenia jak oglądacie, to wbijacie. Do zobaczenia, na razie, siemano!
Pa.